Uh, I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check.
Rar, rar, rar. Nozzles, how are you bounces on you? You're so warm. Oh, notice you have a bulge. Ooh, someone's happy. Nozzles, you're necky wacky. Mm. <laughs> Hee Rubbies, yo bulgy wulgy. Ha ha!
Well done, mate. Absolutely brilliant.
All right, all right. So I have a good one. Uh, the joke is, what's the difference between snowman and snowman?
He's even laughing before he's told the joke here.
I know, I know the answer, but I'll let you
Snowball.
Yeah, I can take two charismatic.
Two charismatic combos, sure thing.
No, no, one.
One.
Like two, like no.
but Two. Co?
Gówno. <laughs> Jedno, idioto. że Tu, że też, rozumiesz?
Right, okay. Oh, okay, as well. Right. Uh, three hundred dollars for you. Co? Sorry, can you please repeat that a little bit slower?
Who are you? Why do you want to join the P D? What makes you different from the other applicants?
What makes me different from the other applicants? Yep. Of course.
Hangover.
Yes, hangover. Right. What makes me different is my...
Wake up. Lock it in. Lock it in.
Lucky what?
Energy.
French jest, ona jest francuską. Ale nawija szybko, po, za szybko, wolniej, jeszcze z francuskim akcentem. Już łatwiej mi amerykański zrozumieć. Kudemon? <laughs> C'est le passant. A gdzie są laski moje? Przepraszam. Misja kończona. I na skrót. Co tu się kurwa dzieje? I to ja jestem najebany. Okej, bro. No spoko. A creepery rozwalają rzeczy?
Mamiko! Thorek, ty kurwa!
Dopiero co to kurwa budowałem!
Yy, pytanie dla drużyny drugiej, wy się jakoś nazywacie? Bo zapomniałem się zapytać, przepraszam.
Co?
Czy wy się jakoś nazywacie? Macie jakąś nazwę swojej drużyny?
My?
Tak.
Mamy jakąś ten? Yy... Kobitki.
Na studiach związanych z historią, więc no.
Na jakich ty studiach byłaś?
Nieważne. Aha, wiedza z par, nie? Na jakich były studia?
Spokojnie, Że...
wow.
To jest, to jest moje miejsce, czat.
Tak. A, jeszcze jeden mit.
Nie, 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 nie.
No, git. Ty, bo idą. Czekaj, kur...
No dobrze, no to puszczę się, no masz, dobra, masz.
Posuń się, no. Jest A, a kucnij, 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 kucnij.
To musimy bliżej.
No, no co ty robisz?
Zabijają nas! Ej!
Co wy robicie tam?
Wystrzelił.
No kur...
Skocz tam, Pago, spokojnie.
Nie no, chłop stał tu cały czas na bananie.
Nie!
Nie!
No nie! Jakie gówno! Fetysz na taki, nie wiem, dziwny albo ogólnie.
Ogólnie?
Ta.
Mi się wydaje, że... Nie wiem, jak się smarujesz olejkiem, to jest fetysz?
O, czyli lubisz jakieś
Jeżeli po dupie, to dziwne to jest.
No, no, no.
O, ślisko, czyli żeby był dobry slajd.
Tak. Wjeżdżasz, kurwa, spęduj! I na Małysza! Siup, kurwa!
Jestem jak pusta książka, szukam wypełnienia. Chcesz mnie... Nie chcę stegrowy, obrzydliwy jesteś. Zżygam się zaraz. No chodź, Nigdzie kurwa nie idę.
masz?
No, co mam do...
Co masz z tego, że co, że Stegrowy szuka chłopaka, to źle?
Nie, po prostu ja nie jestem zainteresowany. Nawet w najmniejszym stopniu. Tak. I... Czad, nie oceniajcie mojej lodówki. To, że to są śledzie, ogórki i alkohol, nic nie znaczy. Zostaw mnie w spokoju. Do czego ostrzeżenia, Wizek? Ale, ale za co?
Jeszcze.
Co ty za to, że go zabiłeś? Aliakcza? Bomby kurwa.
Ale ja zabiłem, bo, ja, bo on mi ukradł rzeczy.
Albo...
Zatrzym, zatrzym jak bomba p***.
Albo idę po smycz i bierzemy mamiko.
<laughs> Co ty mówisz w ogóle? To teraz dobra, ja przeproszę Furaska, jak ty przeprosisz Mamiko.
Czemu?
No bo no pozwałeś się, że weźmiesz smycz i idziesz po Mamiko.
Ale ja tego nie zrobiłem! W porównaniu do ciebie.
Ja, ale ja też nic nie powiedziałem.
A ja też nic, a co, a co tego jest smyczy?
A co złego jest w tym, że ja zabiłem Furaska?
No w sumie.
<laughs> Co, co jest kur...
Thorek!
Aha.
Tu gdzieś są samice!
O proszę.
Chcesz powiedzieć, że wiek to tylko liczba?
Tak, a prokurator to tylko człowiek.
A więzienie tylko pomieszczenie.
Oczywiście, że tak. Oni...
Odpowiedziała to ci wybacza American Psycho.
Wybaczam American Psycho.
No, a kiedy wybieramy grę, którą gramy na streama?
Na streama?
Nie, w co gramy teraz?
Na streama? Nie, w co gramy teraz? To było tak, przetłumaczyłem wam, nie ma problemu. Ten shot to jest odwołanie od bana. Idę na plażę głównie po to, żeby pokazać widzom, jak wygląda plaża na Teneryfie oraz dotknąć wody. Jeżeli będzie tutaj przypadkowy cycuch, tak zwany cycuniek. Pamiętajmy, faceci też mają i walczmy o równouprawnienia. Jeżeli na Twitchu można pokazać faceta bez yy, koszulki i bez niczego, z sutem na wierzchu, zróbmy tak, że kobietę też można. Dobra? Pozdrawiam serdecznie i proszę o unbana. Muszę się skupić teraz. Tutaj to już... Nie, nie, stary. To jest...
Kur... Ale zimno!
Stary, tu się zaczynają jakieś kurewskie fale.
No No to ty sobie popłynąłeś!
No ale nie mo... no bo ty chciałeś!
Co ja chciałem? Ja ci powiedziałem, zawracaj do daleka, ty byś patrz na tamtych!
No, ja sobie usiądę.
Będę żygą.
Ale patrz, tam mamy brzeg.
Ta? No zajebiście.
Dobra, spierd...
Wieloryb!
Jaki kur... wieloryb?
No patrz na ciebie.
Oj! Nie, no nie jest tak źle. Jak się przybliży, to jest mega w chuj dziwnie. Z bliska jest strasznie dziwnie, ale z daleka ładnie. Nie, no nie przesadzajmy. Nie jest źle po prostu. Nie, no jest, jest okej. Czemu H nie ma czegoś takiego jak tutaj? Co to jest?
To jest y, terakota.
No.
Dokładnie.
Smaczny o Smurfie.
Nie mogę złego słowa powiedzieć o współpracy ze Smurfem i Bulim. Naprawdę.
<laughs> Nie mogę, bo N D A-ka podpisała.
Jakby poważnie. Nigdy nie było na przykład sytuacji, że nie wiem, że nie wiem, przelewu nie było czy...
<laughs> Czat, ja o Kamilu złego słowa nie mogę powiedzieć. No mówię ci szczerze, no nie mogę o nim złego słowa powiedzieć. No, no nie mogę, nawet jakbym próbował, no nie mogę.
Ty masz chrapkę na babusię?
Nie mam chrapki na babusię.
Dlaczego?
Pojeb stare baby prądem.
Ty byś ku... chciał do trójkącika z babusią.
A kto jeszcze byłby w tym trójkąciku?
No właśnie, słuchaj, dzisiaj gadałem z taką, z taką, słuchaj, <laughs> śmieszna sprawa.
Hmm.
Gadałam dzisiaj z taką demonicą. Wszystko jest okej?
Boże.
No wszystko w porządku, Mija?
Co? Daj się pomóc. Chodź, kochana, do cyca.
Lucy, powachlujesz mnie? Lucy, powachluj mnie!
Babka, babka wstanie, bo ba cycki o kolana się obijają.
Malutka, powąchaj, powąchaj.
Co to się kur...
Podotykaj teraz, podotykaj. Podotykaj teraz. Ty Ruda, jak chcesz, to też chodź.
Dziękuję, babciu. Dzięki, babciu.
Tak, lepiej?
Pomogłeś, babciu, dziękuję.
No właśnie.
Moje zainteresowania, to, to nie mam zainteresowań.
O kurczę, grubo.
A twoje jakie są zainteresowania?
Lubię pływać na desce windsurfingowej, super jest.
O, porządne.
Ale, ale kombo.
Ale słuchaj,
Ale kombo. A czemu kombo?
Zajebiste! A jesteś zodiakarą?
Tak.
Eee, weź to ode mnie, co jest? Weź to!
Na pytanie małego.
Kurna, weź to! Niech on to schowa!
Ale co ma schować?
No naganiacza swojego, po co ten lata z nim?
No bo on chciał się coś zapytać ciebie.
A to się niech matki zapyta, nie jestem jego ojcem, no co ty?
No ale matka nie ma naganiacza.
No ale ma dobrze doświadczenie z naganiaczem.
A.
Bu!
Nie strasz mi dziecka. Meliska, Meliska, Meliska.
Ważne, kto zaczął, kto wyznacza szlaki.
A to nie było tak, jesteś prawiczkiem?
Kto przepycha rurę. Jestem.
To jaką ty jej rurę przepychałeś?
W zlewy. Jezus, ty jesteś tak zboczona, naprawdę. Cześć, Nikolo.
Ej, Henk, wiesz może o co chodzi Albertowi Speedo, że on mi pisał, że mam się podpiąć pod twój trójkąt?
Pod mój trójkąt? Ja nie mam trójkąta. Próbuję przekonać Lucy, ale się nie zgadza.
Cholerę mu chodzi. Próbuję, jak szukasz jakiegoś dżentelmena na trzeciego, no to mogę, nie?
No właśnie, nie, właśnie, ja nie szukam dżentelmena, Lucy chce dżentelmena, ja chcę dziewczynę jakąś.
Dzwonię do Lucy.
No, no nie dzwoń, no ale... Słod? Iś? Sieman.
Ma coś sobie.
Wygląda na chorą.
Dlaczego?
Bo jest ruda.
Bo jest ruda?
Proszę. Francja! Napastnik! Paris Saint-Germain! Błagam! Tak! Kolo Muani! Ostatnia, to jest ostatnia, to już jest ostatnia. Francja! Napastnik! Juventus! Tomasz, kurwa. Ja p***. Ona ma wąsa? Portugalia. S P O. Jakaś kur... Jakaś puszczalska szmata.
Co to jest pod
Bramkarz.
Apteka!
Nie,
Pa... Medyk! Medyk! Stefan, uratuj ich wszystkich!
Zwierzak na przykład by miał więcej widzów bez kamerki? <laughs> Nie, nie uważam tak. Nie, nie uważam tak, nie uważam tak. Może masz rację, widzu. Może masz rację. Mo- może masz rację. No, mógłby mieć więcej. O kurwa, to mogę być ja. O kurwa, to jestem ja. To jest czat, jak się na Płock jedzie. Ja na działkę jechałem. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
Mam supermoce tu, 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 i gwarantuję nieprzespane noce, bo ze mną można w ogień i z powrotem. My mother told me someday I will buy galleys with good oars, sail to distant shores. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la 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 la, hej, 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 hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la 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 la, hej, hej, hej.